Siema, siema, Torii, mordeczki! Normalnie byłby dzisiaj inny odcinek, ale znajduję się w moim samochodzie, tak jak widzicie, nie przypadkiem. Ponieważ mamy w Brawl Stars mega grube zmianki, które będą od jutra i dzisiaj wam o tym wszystkim powiem. A jestem w samochodzie dlatego, gdyż nie mam mnie normalnie w domu, a muszę wam nagrać ten odcinek, więc mam nadzieję, że docenicie to łapką w górę. To będzie taki film bardziej, mordeczki, do słuchania, więc kto może, zostawia łapeczkę w górę, serio, mega się poświęcam, specjalnie z samochodu nagrywam dla was film, żebyście mieli najnowsze informacje, bo u Toriego zawsze są newsy z Brawl Stars. Oprócz tego zostawcie subika, żeby być na bieżąco z kolejnymi, a ja, mordeczki, może przejdę do tego, co będziemy mieli. A więc od jutra zaczyna się 7-dniowy event. Codziennie w Brawl Stars będziemy otrzymywać darmowe nagrody. Dokładnie, mordeczki, coś pięknego. Widzicie, już myśleliśmy, że twórcy nic nie dadzą, a tu proszę bardzo, naprawdę nas zaskoczyli to mega pozytywnie. I uwaga, co będzie w tych nagrodach? Po pierwsze, mega skrzynka na pewno będzie, bo jest to napisane w poście na Twitterze. Oprócz tego gemy i paczka z pinami, czyli pin pack. To są trzy rzeczy, które są pewne, że je dostaniemy. Co będzie więcej? Tutaj już nie mamy pewności, mordeczki. Wydaje mi się, że za ostatni, siódmy dzień będziemy mieli najlepszą nagrodę. Tylko teraz pytanie, co to będzie za nagroda, widzowie? No właśnie. Mi się wydaje, że nawet jest szansa na jakiegoś skina. Kto by pomyślał, może Gladiator Colette, ten właśnie, o którym wam jakiś czas temu mówiłem. Wydaje mi się, że jest naprawdę spora szansa na to. Sorry, że jak czasem będę się jąkał czy coś, ale no bez cięć tutaj nagrywam totalnie na spontanie, nawet nie mam jak tego zmontować, po prostu chcę, mordeczki, żebyście mieli odcinek. Jest to mega ważne info, dlatego po prostu muszę wam o tym powiedzieć i oglądajcie, jeszcze nie wychodźcie, bo tutaj jeszcze dalej będę o tym mówił. Dlatego patrzcie, event ten będzie trwał 7 dni, co nie? No i skoro będzie trwał 7 dni, no to już będziemy przy mega końcówce września. Może nie tyle co mega, ale dzisiaj bodajże jest 14 czy 15. Co za tym idzie, no będziemy już 20 który mieli. No coś 20 któryś we wrześniu, co nie? Rozumiecie, o co chodzi, dzień. Co za tym idzie, będziemy się już po tym spodziewali Brawl Talka zaraz. Po prostu jakieś informacje o Brawl Talku, dlatego ten event zleci i uwaga, widzowie, będzie kolejne. Dobra, wydaje mi się, że oprócz tego w Brawl Stars na czas tego eventu, czyli od jutra, dojdzie nam nowe menu w właśnie tle, podczas grania w Brawl Stars. Będzie się po prostu ono zmieniało kolorkiem, rozumiecie, o co chodzi, inny wystrój będzie. Oprócz tego dojdą może jakieś fajne specjalne oferty, jak to jest zawsze przy eventach, też myślę, że rozumiecie, o co z tym chodzi. No bardzo często tak bywa, więc kurczę, nic tutaj chyba takiego specjalnego wam nie powiedziałem, ale po prostu musiałem o tym wspomnieć, mordeczki. Mega fajna rzecz, nawet nie mam miniaturki do tego filmu, najprawdopodobniej tylko tą grafikę od Brawl Stars wrzucę jako miniaturkę, więc widzicie, wszystko jest totalnie nagrywane na spontanie, więc docencie to łapeczką w górę, że no poświęciłem się specjalnie, nawet ze szkoły wyszłem, widzowie, wbiłem do auta, żebyście mieli co oglądać, bo dzisiaj by mnie nie było w domu, nie? A naprawdę, no takich rzeczy w Brawl Stars się nie spodziewałem. Twórcy tutaj zadbali o to, żeby wróciła część graczy do grania, żeby dalej każdy tutaj był aktywny w Brawlu i żebyśmy z niego nie wychodzili, tylko dalej pykali. Logujcie się po prostu codziennie, mordeczki, do tego Brawl Stars, żeby nie stracić szansy, a ja będę się już z wami żegnał. Tyle, co miałem wam do powiedzenia, taki trochę krótszy odcinek. Pamiętajcie o tej łapce w górę i subie. Jeszcze jutro też myślę, że dokładniej wam o tym powiem, jak już będę w domu, albo pojutrze. Dlatego trzymajcie się, dzięki tutaj za wytrwanie do końca. Trzymajcie się, pa pa, hejo! <laughs>